Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć Rozporządzenie Ministra Zdrowia punkt pierwszy z dnia siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmieniające rozporządzenie w sprawie podstawowych warunków prowadzenia apteki na podstawie artykułu dziewięćdziesiąt pięć ustawy cztery ustawy z dnia szóstego września dwa tysiące pierwszego roku. Myślnik Prawo farmaceutyczne Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja tysiąc czterysta szesnaście i punkt siódmy zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy w rozporządzeniu Ministra Zdrowia z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W sprawie podstawowych warunków prowadzenia apteki Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja punkt czwarty wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy paragraf dwa ustawy dwa otrzymuje brzmienie. Punkt drugi w urządzeniach chłodniczych będących na wyposażeniu apteki, służących do przechowywania produktów leczniczych, środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywieniowego, surowców farmaceutycznych i wyrobów medycznych, zapewnia się wyposażenie mające świadectwo wzorcowania, umożliwiające co najmniej odczyt wartości minimalnych i maksymalnych temperatury osiągniętych pomiędzy kolejnymi odczytami. Punkt drugi w paragraf cztery ustawy jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy produkty lecznicze, środki spożywcze specjalnego przeznaczenia żywieniowego, surowce farmaceutyczne i wyroby medyczne przechowuje się w sposób staranny, w oddaleniu od ścian, podłóg instalacji grzewczych, tak aby zapewniać ich ciągłą wentylację oraz w sposób zabezpieczający je przed czynnikami wpływającymi negatywnie na ich jakość i bezpieczeństwo stosowania. Punkt trzeci paragraf A punktu siedem otrzymuje brzmienie. Punkt siódmy potwierdzające kontrolę warunków sporządzania leków recepturowych i aptecznych oraz produktów leczniczych homeopatycznych oraz, jeżeli dotyczy, kontrolę warunków przechowywania produktów leczniczych, środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywieniowego, surowców farmaceutycznych i wyrobów medycznych i transportu w zakresie parametrów temperatury, obejmujące a datę i godzinę odczytu, wskazanie rodzaju lub nazwy urządzenia chłodniczego, a w przypadku transportu myślnik dane środka transportu, dane dotyczące wskazań w zakresie parametrów temperatury obejmujące ich przekroczenie. Podpis oraz naniesione w postaci nadruku albo pieczątki imię, imiona i nazwisko farmaceuty lub technika farmaceutycznego w przypadku prowadzenia ewidencji w postaci papierowej. Punkt pierwszy. Minister Zdrowia kieruje działem administracji rządowej myślnik zdrowie na podstawie paragraf jeden ustawy dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Zdrowia Dziennik Ustaw pozycja punkt czwarty. Dziennik Ustaw. Punktu siedem dodaje się punktu A w brzmieniu myślnik dwa myślnik P O S tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć a dotyczące stwierdzenia przekroczenia progów dopuszczalnych wartości dla przechowywanych w urządzeniach chłodniczych produktów leczniczych, środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywienia myślnikowego, surowców farmaceutycznych lub wyrobów medycznych, obejmujące Analizę naruszenia warunków przechowywania i jego skutków sporządzono na podstawie wiedzy fachowo osób zatrudnionych w aptece oraz dokumentacji dotyczącej danego produktu leczniczego, środka spożywczego specjalnego przeznaczenia żywieniowego, surowca farmaceutycznego lub wyrobu medycznego. Decyzja co do dalszego postępowania z produktem leczniczym, środkiem spożywczym specjalnego przeznaczenia żywieniowego, surowcem farmaceutycznym lub wyrobem medycznym. Punkt czwarty paragraf szesnaście punktu dwa otrzymuje brzmienie, punkt drugi paragraf dwa ustawy dwa i trzy oraz paragraf dziesięć punktu siedem i a myślnik w terminie do dnia trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. O. Paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z wyjątkiem paragraf jeden punktu, który wchodzi w życie z dniem trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Minister zdrowia S. Kacperczyk.